Przemysł growy w ostatnich latach przebił inne przemysły rozrywkowe. Oznacza to, że rośnie zapotrzebowanie na specjalistów umiejących tworzyć gry wideo. Do wszystkich osób zainteresowanych światem gier wideo. Może byliście ciekawi, jak została zrobiona wasza ulubiona gra, albo mieliście pomysł na stworzenie własnej gry. Na WSEI pomożemy Wam to zrobić. Na module gry i multimedia na WSEI uczą osoby pracujące na co dzień w branży. Oznacza to, że przekazujemy praktyczną wiedzę i pomagamy lepiej przygotować się do zawodu. Będziecie mieli okazję poznać cały proces powstawania gier, począwszy od wymyślenia pomysłu do stworzenia grywalnego prototypu. To znaczy wymyślenie mechanik, przygotowanie interfejsu użytkownika, testy, level design i marketing. A to wszystko w przyjaznej i luźnej atmosferze. Nasi wykładowcy przygotują Was do wszystkich najbardziej popularnych zawodów game devu. A jeśli chodzi o stanowiska bardziej specjalistyczne, z przyjemnością o nich opowiemy.